Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Kobu Wrocław reprezentowało 21 zawodników, którzy łącznie zdobyli 4 medale, w tym 1 złoty. Na najwyższym stopniu podium stanął Marcin Szczygieł. Blisko krążka z najcenniejszego kruszcu był też Roch Kupczak. Ostatecznie w zestawieniu zajął drugie miejsce. Do szczęśliwców należą też Patrycja Pańczyk i Bartosz Komór. Ta dwójka stanęła na najniższym stopniu podium. Pozostali zaliczyli także udane starty, nierzadko odpadając dopiero w ćwierćfinałach lub półfinałach. Wrocławianie sukcesy odnosili nie tylko na własnym terenie. Kolejnymi zawodami, które odbyły się ostatnio, był trzeci ogólnopolski turniej sztuk walki o Puchar Prezydenta miasta Zielona Góra. W turnieju tym wystartowało dwóch zawodników Kobu Wrocław, dwóch karateków, dwa medale. Złoto uzyskał Julian Siwirski, a srebro Roch Kupczak. Oba starty są etapem przygotowań do występów docelowych, czyli Mistrzostw Polski i Pucharu Polski Dzieci.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.